Wielki Post ze świętym Józefem. To jest właśnie łaska, o którą proszę świętego Józefa. To łaska, by żyć po chrześcijańsku, aby któregoś dnia umrzeć w sposób święty. Sługa Boży Aurelio Bacciarini, biskup. Módl się i proś, aby się modlili, aby jak najwięcej takich dusz było śpiewnych, które idą przez życie i śpiewają i wielbią mnie jako Boga człowieka na ziemi. Pragnę ich mieć jak najwięcej, jak najwięcej. Wtedy to właśnie królestwo moje się rozszerza, bo każda dusza to królestwo moje. Tam panuję jako król, bo niebo moje jest w tej duszy. Dużo dusz jest, które pragną dojść do najwyższej doskonałości, a tak same sobie utrudniają drogę i ścieżkę swojego życia uścielają tylko kolcami. Pragnę dusz, które rzucają się w moje objęcia bez zastrzeżeń. Dla mnie to wystarczy, że mi się oddadzą, o resztę niech się nie troszczą. Gdy oddadzą mi swoją wolę, ja jestem Panem i władcą ich serc. Wszelka troska rzucona na mnie i na moją łaskę czyni mnie wszechwładcą woli ich. Ja działam, ja rosnę w nich. One nikną tak, jak postacie mego chleba, gdy mnie przyjmują w Komunii Świętej i zdawałoby się, że nie ma nic, a jednak życie moje, które spożyli w Komunii Świętej, jest życiem, którym dusze rosną, rozwijają się i żyją bezustannie ze mną.
Niech dusze nie myślą o tym, że muszą współdziałać z łaską moją. Im więcej nie myślą o tym, że działają ze mną, tym większe pole dają mi do działalności w nich. Wtedy ich miłość własna ustaje. Ona staje się bezczynne i bezwładne, a ja pragnę dusz bezczynnych, bezwładnych, oddanych mnie. Pragnę dusz znikomych, które jakoby zniknęły i tak głęboko wyzutych z siebie, żeby nawet nie miały tego poczucia, że mogą coś zdziałać. Niech ciągle mają tylko to jedno na pamięci. Beze mnie nic uczynić nie możecie. Dusze znikome, zniknijcie, ulećcie ze samych siebie. Niech rozum wasz zniknie, niech myśl wasza zniknie, niech wola wasza zniknie. Gdy będziecie tak zaginione, wtedy ujrzycie mnie w sobie z całą potęgą, z całą mocą. Wtedy, gdy nic nie będziecie czynić, wtedy ja będę czynił i ja będę tym niebem dla was. Dam wam wszystkie rozkosze odczuwalności mojej, dam wam dotyk miłości, który jako strzała przeniknie serce wasze i będziecie chodzić w jednym upojeniu miłości. Cała Trójca nasza zamieszka w was. Przyjdziecie przez życie zatopione, zjednoczone, same nie będziecie wiedzieć, jak to się dzieje. Wszystko, co ziemskie, wszelka materia będzie opadać z was. Ja wam dam moje światło i mój wzrok, że wpatrzone będziecie we wzrok mój i staniecie się mną, Bogiem, światłością. Modlitwa do świętego Józefa. O święty Józefie, mniemany Ojcze i opiekunie Pana i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, najmilszy oblubieńcze Matki Jego, przeczystej Dziewicy Maryi. Ja, podaj swoje imię, Ciebie obieram sobie dziś po wszystkie dni mego życia za patrona, ojca i opiekuna i postanawiam mocno głosić i rozszerzać zawsze i wszędzie Twoją chwałę i cześć.
Błagam Cię pokornie, racz mnie przyjąć za swego sługę. Ratuj mnie we wszystkich potrzebach duszy i ciała. Broń od wszystkich nieprzyjaciół widzialnych i niewidzialnych. Zachowaj mnie od wszelkiego niebezpieczeństwa, nieszczęścia i złego przypadku. Szczególnie zaś w godzinę mej śmierci przybądź, wspieraj i ratuj mnie wraz z niepokalaną oblubienicą Twoją Maryją, abym nie zginął, a miał żywot wieczny i z wami wielbił Boga po wszystkie wieki wieków. Amen.